Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym kwagransie. Dzisiaj prezentuję wam grę Cities Skylines, czyli produkcję, która ma przywrócić wiarę w gry określane mianem City Builderów. To, na co patrzycie w tym momencie, to jest pierwszy dostępny obszar w grze. Mapę wybrałem losową spośród tych, które były dostępne. Natomiast ten kwadrat o boku dwóch kilometrów odpowiada temu, co widzieliśmy w SimCity z roku dwa tysiące trzynastego. Mało? Ok, możemy sobie po pewnym czasie dokupić kolejne tereny. Także z jednego małego kwadratu o boku dwóch kilometrów zrobi nam się tutaj dziewięć kwadratów, które złożą się na jeden o boku sześciu kilometrów. Tak więc teren jest zdecydowanie większy, a taki podział pozwala nam zacząć z mniejszej, z mniejszym rozmachem i zapoznać się z grą. Tak więc, żeby nie przedłużać, ja zbuduję pierwszą drogę. No tutaj, żeby zbudować drogę, najpierw trzeba postawić byle co i dopiero dostaniemy dostęp do lepszych dróg. Ta gra próbuje nas wprowadzać w taki sposób troszkę za rączkę, także czasami trzeba system troszeczkę przechytrzyć. Może nie wygląda to zbyt spektakularnie, ale taki system pozwala dosyć sprawnie tym skrzyżowaniem tutaj zarządzać. Szybko zrobię kilka dróg, żeby... Właśnie, budowanie dróg tutaj czasami nie działa tak, jak działać powinno, ale mam nadzieję, że sobie z tym poradzę. Ten kawałek drogi jeszcze trochę podciągnę, żeby tutaj zbudować jeszcze strefę przemysłową. Strefy budujemy po prostu klikając obszar przy drodze i tam nam zaraz jakaś strefa powstanie. Także ja tutaj zajmę kilka stref mieszkalnych. Wybudujemy od razu jedną handlową, a tu zaraz zajmiemy się tym przemysłem. Z tym, że żeby nie było tak bardzo kolorowo, musimy jeszcze zadbać o to, żeby w mieście był prąd. Możemy postawić elektrownie wiatrowe. Jak widzicie, w zależności od miejsca, w którym one znajdują, mogą się znaleźć, będą generowały inną moc prądu. Mamy też standardową elektrownię na węgiel, która jest droższa, ale i wydajniejsza. Także ja myślę, że najpierw zainwestuję właśnie w taką elektrownię i zaraz będziemy musieli doprowadzić prąd do miejsc, które go potrzebują. W mieście ważna jest też woda. Tutaj mamy pobieranie wody, a tutaj mamy ścieki. To wszystko trzeba połączyć odpowiednio i dostarczyć to do miasta, pod tereny, które będziemy później zabudowywać. Prąd jest, woda jest, można ruszyć czas i patrzeć, czy nasza mieścina będzie... A tutaj nie ma prądu jeszcze. Nie wiem, o co chodzi z tym, że nie ma połączenia. Ale jak tu się zaczną rozbudowywać domy, to prąd się razem wraz z nimi będzie przemieszczał. Przyspieszymy trochę czas i zobaczymy, jak nasza mieścina się zaczyna rozrastać. Jak wspomniałem w recenzji, cały rozwój miasta odbywa się na zasadzie takich kamieni milowych, o których dowiecie się tutaj. Każdy taki kamień milowy odblokowuje nam kolejne etapy, czyli na przykład po osiągnięciu trzystu czterdziestu e, mieszkańców, tak, odblokują nam się możliwość e, podatków, możliwość brania pożyczek, a także na przykład wybudowania szpitala czy szkoły podstawowej. Następne kamienie milowe pozwalają nam na budowę czy wprowadzanie kolejnych rzeczy. Zaraz trzeba się będzie zainteresować jakimś przemysłem może. Tutaj mamy, tak jak kojarzycie z serii SimCity właśnie, obraz zapotrzebowań na to, jakie strefy w danym momencie są najpotrzebniejsze. Pojawia się powoli zapotrzebowanie na przemysł, także postaramy się coś w tym kierunku tutaj zdziałać. To oczywiście nie będzie najpiękniejsze miasto, ale i tak będę z niego dumny. Tutaj trzeba jeszcze doprowadzić wodę i wszystko powinno być ok. Teraz pozostaje nam patrzeć, jak zyskujemy mieszkańców. Tutaj na dole widzimy wskaźnik przyrostu. Także wciąż więcej ludzi chce u nas mieszkać i myślę, że za chwilę osiągniemy pierwszy kamień milowy. Zostało już tylko czterech mieszkańców, dwóch. I dostajemy takie oto gratulacje. Następny kamień milowy to siedmiuset mieszkańców, po czym dostaniemy budynek straży pożarnej, budynek policji i możliwość między innymi wprowadzania nakazów odnośnie zużycia prądu i wody. Teraz możemy na przykład wziąć pożyczkę, ale to za chwilę. Tutaj możemy ustalić budżet naszego miasta na konkretne cele. Możemy zwiększyć budżet na energię, na wodę, co pozwala nam ograniczyć na przykład zużycie prądu, co jest przydatne, jeżeli na przykład korzystamy z elektrowni wiatrowych i prądu zaczyna brakować. Możemy wtedy zwiększyć budżet na, na ten cel, przez co samo zużycie zostanie zmniejszone. Tutaj możemy zadbać o odpowiednie opodatkowanie każdej z poszczególnych e, segmentów. Możemy podnieść podatki na mieszkania, zabawić się w socjalistę na przykład. E, możemy zabawić się w korwinistę i zmniejszyć w ogóle podatki na strefę przemysłową. Myślę, że na razie zostawimy to w takim układzie.
Nasze miasteczko się rozrasta. Dostaliśmy możliwość wybudowania tego wysypiska śmieci, więc umieścimy je tutaj gdzieś w strefie przemysłowej, żeby tu nie za bardzo psuło nam okolice. Wybudować musimy też szpital. Postawimy go tutaj. I szkołę, na którą nas jeszcze stać. I też wybudujemy ją gdzieś w tym miejscu. Zajmiemy się dalej wyznaczaniem stref pod mieszkania. Tutaj nam się wyświetlają komunikaty o tym, co się w mieście dzieje, czego mieszkańcy sobie życzą. A tutaj mamy panele, które przełączają nas na widok na przykład wykształcenia, zdrowia. Tutaj mamy wiatr, czyli gdzie można umieścić wiatraki. Na przykład wiatrak umieszczony tutaj generowałby znacznie więcej prądu. Hałas. No to wiadomo, strefa przemysłowa. Połączenie. System jest taki, że jeżeli dane miasto nie może wyprodukować czegoś, no to wtedy mieszkańcy bezpośrednio kupują to z miejsc, które są dookoła, z którymi można się później połączyć. Także to nie jest trochę, nie jest jak w SimCity, gdzie musimy sami wybudować kolejne miasto, żeby zdobyć potrzebne nam surowce. Tutaj to po prostu działa automatycznie. Zbudujmy może jeszcze kilka ulic. Miejsce nie może się marnować. Musi być domek przy domku, to będzie wtedy najlepiej, najskuteczniej. Jak widzicie, mieszkańców nam przyrasta w dosyć dużym tempie. Pytanie, czy tutaj jest woda? No właśnie, nie ma. Dlatego o nią zaraz zadbamy.
Tak jest. Za chwilę będziemy musieli zbudować budynki straży pożarnej, a także dostaliśmy chyba możliwość zakupu nowych obszarów, o czym wspomniałem. Najpierw możemy kupić te cztery, później cztery kolejne, ale w tym momencie nie będziemy się tym bawić. Mosty oczywiście można budować, także to nie jest, nie jest duży problem, że jakiś obszar będzie po drugiej stronie. Ja się w tym momencie zajmę jeszcze dbaniem o przemysł w naszym mieście. Tak, jeszcze straż pożarna. I policja. Straż pożarna dobrze, że jeszcze miałaby dobry dojazd do strefy przemysłowej, a na to mnie jeszcze nie stać i w najbliższym czasie stać mnie nie będzie, dlatego trzeba pomyśleć o pożyczce. Wezmę to długoterminową. I tak tym miastem pewnie po tym kwa-, kwagransie nie będę się zajmował. Chociaż może, kto wie. No i okej, nasze miasto jest już relatywnie bezpieczne. Czemu ten przemysł się nie buduje? Może dlatego, że tutaj nie ma wody. I już jest. Także mam nadzieję, że zaraz urosną tu nowe budynki. Ja wam pokażę grę na maksymalnym zbliżeniu. No nie wygląda to jakoś fantastycznie. Aczkolwiek ta gra brzydka też nie jest. No i tak wygląda mniej więcej tworzenie miasta w Cities Skylines. Mam nadzieję, że podobało wam się, bo gra naprawdę jest warta tego, żeby się nią zainteresować. Ja tymczasem dziękuję i zapraszam na kolejny kwagrans. Cześć!